Parę kwestii istotnych ja to już powiedziałem odnośnie po co kandyduję i co ja wiem na temat swoich szans, prawda? Więc nie mogę teraz nic innego powiedzieć. Natomiast wykorzystam ten czas, abyście Państwo o jednej rzeczy się dowiedzieli, bo co nie jest publicznie powiedziane, publicznie nie jest wiadomo. Jak Państwo wiecie, 7 osób z własnej, nieprzymuszonej woli, bez jakiegokolwiek nacisku, wypełniło stosowne dokumenty i jest kandydatami na urząd prezydenta. Do wszystkich Państwo złożyliście te same, rozumiem, zapytania. Znaczy najpierw do 4, bo uważaliście, że są poważni zawodnicy, reszta to są kmiotki, ale kiedy się okazało, że pan prezydent nie może sam debatować, szukaliście kogoś innego i tak się ja znalazłem. Ale proszę Państwa, <clears throat> ja to mówię otwarcie, publicznie, każdy ma prawo wytoczyć mi proces. Obserwuję wybory lokalne w Dąbrowie Górniczej od lat 20 i jest tu pewna prawidłowość. Poza panem Zbigniewem Podrazą, który z racji szyldu politycznego i wylansowanego nazwiska, co przyznać muszę, wchodzi do drugiej tury. Do drugiej tury również wejdzie pan Stachowicz, Platforma Obywatelska. I o tym w zasadzie poza panem nazwiskiem Bober wszyscy wiedzą. Pan Bober tylko nie wie, bo on wie, że to on wejdzie do drugiej tury. I ci pozostali kandydaci, proszę Państwa, kandydują tylko w jednym celu. Podnieść swoje akcje, ugrać trochę głosów i po pierwszej turze jak najkorzystniej się sprzedać. I to jest, proszę Państwa, praktycznie jedyny cel tego kandydowania. A dowód? Dzisiejsza debata i obecność. Proszę Państwa, nie może kandydat na prezydenta bać się wystąpienia przed społeczeństwem. Nie może. Państwo tu czytaliście różne dokumenty. No, pan Drożyński, no to właśnie w jego stylu. On zawsze chorobą wynikał w każdej sytuacji. Zawsze. Pamiętam pewien incydent w 93 identycznie. Choroba, ciśnienie, szpital. Proszę Państwa, ja nie odniosę się do paru osób, bo one są nieobecne, więc byłoby to nietaktem. Byłoby to, gdyby byli, na przykład gdyby to był pan Stachowicz, to by się dopiero zobaczyli, co by się działo.
Ale nie zrobię tego, bo jest nieobecny. Co do pana Podrazy powiem tak. Zetknąłem się w ostatnim czasie z panem Podrazą, bo wcześniej myśmy nie mieli żadnych relacji. Nie znaliśmy się, nie rozmawialiśmy, byliśmy sobie całkowicie obcy. Przeszliśmy lekką styczność z sobą, no, też i trochę ala bokserską, w przenośni. Chodzi o politykę. I mogę powiedzieć tyle. Jest to człowiek niewątpliwie miły, sympatyczny i powiem Państwu, że go nawet polubiłem. Ale ja na niego na urząd prezydenta głosu bym nie oddał. Posłem może być, senatorem też może być, nawet prezydentem państwa może być, bo tam nie ma władzy wykonawczej. Ale prezydentem miasta być nie może. Dlaczego? Proszę Państwa, nie spotkałem się nigdy z takim przypadkiem, aby decydent dobrowolnie zrezygnował z najistotniejszego elementu swojej władzy. Oddał w obce ręce, powtarzam, w obce ręce, to znaczy nie swoje, nominację w swoim urzędzie na kierownicze stanowisko anonimowym, nieodpowiedzialnym komisjom. I później miał takich urzędników. To jest, proszę Państwa, polityczna kompromitacja. Szef zawsze powołuje swoich pracowników. Zawsze. On ich powołuje, on ich odwołuje i oni funkcjonują na jego odpowiedzialność. Ucieczka przed tą odpowiedzialnością to nie jest dla decydenta dobre rozwiązanie. Niestety chciałem tu trochę porozmawiać, ale nie miałem okazji o autentycznej sytuacji finansowej naszego miasta, bo widzicie Państwo, to była taka dziwna sytuacja. Ja podałem pewne cyfry, te cyfry nie zostały zakwestionowane, a z wypowiedzi pana prezydenta wyszło, że jest coś zupełnie odwrotnego niż ja mówię, bo ja mówię, że miasto jest zadłużone, ma problemy i te problemy będą narastać, a pan prezydent mówi dokładnie coś odwrotnego. Proszę pana, po tym kredycie to już będzie naprawdę, ale dobrze, pan decyduje na razie. Ja oczywiście władzy miał nie będę po tych wyborach, być może za 4 lata. Ale jaka jest różnica między mną a panem Zbigniewem? Ja jednak jestem zdecydowany i posiadanej władzy nigdy bym z rąk nie wypuścił. Dobrowolnie. Znaczy, oczywiście w sensie prawnym. I ponosiłbym odpowiedzialność za swoje działania i swoich podwładnych. Dziękuję.
Dziękuję.